Siemano, witajcie w kolejnym odcinku Glossa. W dzisiejszym odcinku będziemy sprzątać tą ruderę, ale
Tutaj mamy dosyć potężny pierdolnik, więc trzeba będzie to wyjebać wszystko ludziom przed dom jakimś losowym.
do darmowego kontenera w gminie. A dodatkowo będę odpalał skuter i może się nim w końcu przejadę. Wszystko powinno działać. Jedyne co, to teraz planuję, próbuję ustawić dobrze mieszankę. Ale coś nie idzie. Ale zaraz to przekminię i pokażę wam, jak już odpali. Raz, dwa, trzy. I tu mocniej rozkręcić. Nie, nie, nie trzyma wolnych obrotów. Mojego robienia gaźnika dało rady.
Dzień doberek. Udało się.
Chyba nie, ale zobaczymy.
W sensie, ja myślę, że tak, bo kurwa trzyma obroty. Odpal.
Ty, ale nie, czekaj, aku jakby. No teraz nie kręci.
Nie kręci w ogóle.
Nie.
Czy o, aku się ten?
A.
A. Dawaj.
Nie, czekaj. O, jest.
Lecimy. No i co? E! Pojechał. Nie ma go. A on kółko kurwa robi.
Ja pierdolę, zadziała w końcu.
Jak oceniasz?
Fajne w chuj. Ale się czuję niepewnie.
Czemu?
E, nie ma powietrza chyba z przodu. A chuj wie, ale patrz.
Bo po, no nie ma w chuj, nie ma w chuj.
Zobacz, gada.
To by było na tyle. Dzień dobry wszystkim. Będziemy zaraz sprzątać garaż, wynosić śmieci, a w tej e, chwili skończyłem czyścić tutaj fotel, który jest z Celiki Supry slash Celiki G T, takiej jak tutaj. Tylko że to jest S T. To się dowiedziałem.
Zobaczcie w ogóle, w porównaniu do innego filmiku wcześniejszego, Kuba tutaj założył te właśnie drzwi, które dostał jako dawca i są one oliwkowe, przez co będzie to zajebiście to pasować do tych foteli. Plus,
I do boczków, które też są już zmienione i wyglądają w ten sposób, się prezentują.
ale widzę, że zostawiłeś, tutaj opowiedz, co zostawiłeś z wersji standardowej. S T, przepraszam, S T, <laughs> co oznacza standard.
Zost- To jest. Zostawiłem, zostawiłem brązową klameczkę, dlatego ponieważ klameczka z drzwi e, z G T K jest matowa i ona tak brzydko płowieje. I zostawiłem tą korbkę, ponieważ moim zdaniem pasuje znacznie ładniej niż taka kurwa korbka beżowa, prawda?
Beżowa, no.
Więc jest wszystko takie brązowe. Trochę czuć w tym wnętrzu takiego japońskiego luksusiku. Mogę sobie wymyślać, że jestem jakimś biznesmenem, który kurwa wraca sobie z korpo i wsiada sobie do takiej Toyotki i ma totalną essę, co nie? I tutaj opowiem wam o bardzo ciekawym patencie zastosowanym w tym pojeździe, gdyż w tych fotelach mamy tutaj przyciski, które służą do regulowania lędźwi.
No.
Aczkolwiek nie są one elektryczne, ponieważ tutaj właśnie w pnie z epoksydu mamy tutaj takie główienko. Tutaj powinna być taka pompka, taka, yy, taka gruszka, co nie?
Ręczna, no taka gruszka.
Tutaj idzie kabelek, który idzie tam do takiego, w sensie kabelek, przewód, który idzie tam do takiego splotu i ciśnieniem, gruszką pompujemy sobie to. Dzięki temu możemy sobie regulować lędźwia, co jest w ogóle świetnym pomysłem, ponieważ
To ja w pierwszym moim Datsunie miałem, fu, Bluebirdzie, Nissanie, miałem takie coś, ale elektryczne i to też było zarąbiste. Tylko że nie trzymało mi ciśnienia.
jak wiadomo, ponieważ to jest Team Gloss, to sponsoruje nas High Gloss Action i będzie opierdalać to zaraz High Glossem.
No i klasa.
Więc zajebiście.
Ja zaraz muszę skoczyć, ale dobra, to drugie ujęcie. Ja zaraz muszę, muszę skoczyć do takiego sklepu motoryzacyjnego, żeby kupić do tego zawodnika, tego zawodnika, e, nowy wentylek, bo jest flak z przodu. Ewentualnie może będą nowe opony. Jak nie będzie nowych opon, to zamówię po prostu nowe opony. E, a te tylko podpompuję i tyle. Ale pokażę wam coś jeszcze fajnego.
Znalazłem tutaj na śmietniku takiego kurwa semi-slicka. Tylko że jest to dwunastka, a nie dziesiątka, więc i tak z nim nic nie zrobię, ale takie chcę sobie kupić, bo będzie to szczerze taf wyglądać na takim skuterku słodziutkim. No ale co, zabieramy się za sprzątanie, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Raz na ruski rok trzeba posprzątać. No, sprzątamy. Zalęgły się ogólnie larwy much i Kuba właśnie poszedł to wymyć. No i tam jest straszny śmietnik. Ale no już praktycznie kończymy. Później przyjedzie Piotr z Jankiem. No i sobie to wywieziemy na spokojnie. No a ja chcę się z tym pośpieszyć, bo chcę już szybko pójść po zaworek i pozapierdalać skuterkiem po wiosce.
Dzień dobry, witam Was gorąco. Chciałbym Was zaprosić na recenzję napoju Wojanek, którego można nabyć w lokalnych żabkach. Więc zaczynając, zdejmujemy banderolę, żeby wiadomo było, że produkt był nieotwierany. Pyk. Otwieramy zawleczkę, ja się upierdoliłem trochę. Mm, zapach. Mm, czuć trochę fermentacji. Trzeba. Mm, smakuje jak rozwodnione caprio. Dziękuję bardzo.
No i co, skuter Bangla chodzi. Ten body panel z drugiej strony niestety nie istnieje, ale z mój znajomy Maciej ma znajomego, który powinien taki mieć, więc czekam na informację. Jak już będzie ten body panel, to wtedy będę go całego lakierował w jakiś fajny kolorek i rzeźbił aero, więc no stay tuned.
Dzień doberek, zamontowaliśmy właśnie fotel z G T K w Toyotce.
O, robię test. Ej. No, fajnie się siedzi. Zobaczcie, mogę tak o sobie tu usiąść. No, dobrze zrobiłeś.
No, jest gitowy. Tutaj masz opcję regulowania sobie boczków.
No. Ja.
Tutaj masz opcję regulowania sobie dupy.
Faktycznie taka kołyska jest, no.
Z przodu nie wiadomo co jeszcze. Jest jedna pokrętło. I jeszcze będzie, będą te lędźwia, jak znajdę gruchę. Jak zwalę gruchę.
Nie wiem co to, ale fajna. No i wygląda stylowo.
No, trzeba będzie wkleić jeszcze tą muszelkę tylko.
A i to chwilkę. Stwierdziłem, że okleję sobie lampę przednią w skuterze żółtą folią, przez co wygląda fajniej. No. Nie no, jestem mega zadowolony, że w końcu jeździ. Jeszcze dzisiaj sobie się przejadę, ale to jak chłopaki przyjadą później na garaż. Co ty tu kminisz, maestro?
Słuchaj, no trochę rdzy tu było. Została wyczyszczona, zakonserwowana, zamalowana, ale kratery zostały. Więc trzeba troszkę tym drzwiom pomóc, żeby wyglądały.
A, wyprowadzić.
Wyglądały jak nowe.
Drugie też zrobiłeś, nie?
Tak.
Jak to się pracuje? Kurde, mać. No, dobrze to wygląda. Ciekawe co u Piotra. No twoje, twoje tutaj miejsce wygląda super. Posprzątałeś?
Nie skończyłem sprzątać.
<laughs> Weź tu usiądź.
Kurwa.
No. Ogarnęliśmy taką szafkę. Całkiem fajną. Będzie ona stała na miejscu Piotrka. Piotrek poukłada sobie tam rzeczy. Celika jak stoi, tak stała.
Ja wyjątkowo żałuję, że nie, wyjątkowo żałuję, że nie wiedziałem o tym, że takie szafki są na zabra- do zabrania, bo bym nie musiał tego konstruować.
Mazda jak stoi, tak stała. No, serio myślałem, że to jest popularna wiedza w miarę. O. Tak se rób, tak se rób.
Chyba.
Tymczasem mały człowiek z wielkimi drzwiami. Nie no, ale ja jestem personalnie wielkim fanem tego kącika, on jest świetny. Wszystko tu jest, co trzeba. Tak samo jak w osiem sześć jest wszystko, co trzeba, oprócz podłużnicy, podłogi, kompresji progów, yy, szyberdachu, poszycia, słupka A, B, dobrej wiązki, yy, działających świateł,
Progu. Słupka.
Klapy bagażnika.
E, po, klap, klapa bagażnika jest, działającej pompy paliwa. No, parę rzeczy.
Ej, pompa działa, tylko trzeba ją na krótko podłączyć.
Masz rację. Złożyłem już wszystko prawie że do kupy. Dałem sobie taki niebieski patlajcik. Niestety on nie działa, ale... A, no i tą żarówkę. Nie wiem, czy to w sumie wcześniej pokazywałem, ale okleiłem sobie żarówkę na żółto, bo wygląda fajnie. Ale i tak żarówka leży luzem w środku. Lampkę okleiłem, przepraszam. E, no. No i jest kurde fajnie, podoba mi się, jest, jest spoko, spoko jeździ. Później nagram jakąś przebitkę jak jadę i może na jakiś zachód słońca, żeby coś ładnego zrobić. No i tutaj jest bak. Bak glosa, czyli tak zwane E.
No tak została rama. Jak oceniacie?
Co myślicie? <laughs> Szpachla R P K razem ponad kilo.
God damn! Kaj on jedzie. <laughs> Bye bye! Wraca, ścigam. Nieźle.
Siema, przyjechał Radek, nasz kolega, ze swoim świeżym zakupem. Pochwal się, co to jest?
Zajebista fura, kurde, trzy tysiące osiemset złotych kupione z rozjebaną skrzynią. Zmieniłem w ten sam dzień w zasadzie. Pojechałem od razu i kupiłem, bo chłopak mi wysłał. Więc pięćset złotych plus, no to będzie cztery tysiące pięćset jeszcze, bo jeszcze linia mi strzeliła od turbinki. Ogólnie zajebista fura.
Fajnie to, nie wiem, kiedyś mi się nie podobały te Volvo, ale nie wiem, fajnie to wygląda, taki, no, no powiedzmy.
Dupa jest super, przód jest gówniany, bo to połączenie osiemset pięćdziesiąt tylko zmniejszone.
No tak, ale nie, fajnie wygląda.
No. Jest super. Obniżone.
Widzicie? Po, potwierdzone, że Volvo jeżdżą tylko cioty.
Pierdol się.
Blacha.
Tam gdzie jest latka z tego?
Zdrowa blacha w osiem szóstce?
No tam jest.
A weź... Nie no kurwa, nie no, wygląda na zdrową.
Nie no, to jest... No, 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 no kurwa, nie widzisz?
Ja pierdzielę.
Spoko, spoko.
Lubisz tak?
Duży trochę.
Jak te tureckie filmy, gdzie szpachle nakładają.
No. Ale co no? Podkład prawdy powie, dopiero.
Słuchaj, kurwa, it is what it is. Trzeba, kurwa, sobie radzić. Nie kupię takiej maski kolejnej, więc... Znaczy kolejnej. Nie, kup... nie dostanę takiej drugiej maski tak łatwo, więc trzeba sobie, kurwa, radzić.
No i bardzo dobre podejście.
Why I'm still alive even though everyone else is dead.
No to co? No praktycznie wszystko naprawione. Główny problem był z tym panem, z gaźnikiem Keihina. Ale co, wymieniłem sobie dyszę, wyczyściłem wszystko, podmieniłem przewodziki, są teraz nowe, świeżutkie. No oprócz tego, ale on idzie tylko do podciśnienia od kolektora wydechowego. No a tak to co, zarąbiście. E, połowę śrub w ogóle zgubiłem, jeden amortyzator mam nieprzykręcony, ale jeździ, więc nie ma co narzekać. Tutaj zrobiłem tylko jedno lusterko e, i dodałem sobie kwiatka. Jestem bardzo zadowolony. W końcu. sześćset złotych. Pomyśleć, że będzie działało za sześćset złotych. Miesiąc pracy, realnie dwie robocze godziny. Jeździ tak, jak powinien jeździć. Nieznajomi dziwacy, co to jest?
Chyba szpachla.
Szpachla?
Stąd ściągnięta.
No to jest kurwa toksyczne.
Pokaż, jak gryziesz.
Dobra.
Skurwielu. Błagam cię.
A to niemiecka.
M- mówiłem, że...
A to niemiecka.
Ona jest lepsza po prostu niż ta polska.
Pot- potwierdzenie, że ludzie z Volvo to są kurwa schizofrenicy?
O nie, muszę zapalić. Ja pierdolę.
Ej, to nawet nie, to nie jest taki złe.
Ty planujesz ją połknąć?
Nie, tylko przerzuć. Jak, ten, jak te czerwone takie, jak to się
Guma.
Połknąć niestety nie mogę, bo
nazywa?
Trochę mięty dodać i będzie spoko.
będę miał...
Siema, mordo. <laughs> Podsufitka. Jak takie, jak z tego, jak to się nazywa? Yy, była taka gra. Mm, jak jakiś, nie wiem, jak jakiś taki grzyb, który się zaraz rozrośnie, to wygląda.
No.
Pokaż raz konwerter. To jest spray, który zmienia zdrową blachę w rdzę.
No bo kur... Więcej kurwa wygląda jakby było.
Rat style. Fajnie, fajnie.
Tylko broń Boże, nie! No i chuj, zaraz zardzewieje.
Sorry, muszę nagrać drugi raz, bo nagrywałem w trzydziestu F P S-ach i latało tak, wiecie, ten obraz tak.
No to kurwa zardzewiał osiem wszystko znowu, no.
No ona była...
Popsikał kurwa. <laughs>
Jest ciekawe.
Kurwa mać, dobra, ja chuj strzelił wszystko tym włosiem, kurwa.
Co to się odjebało?
Przecież to włosie to jest odpowiednik, kurwa, nie wiem, papieru czterdzieści. I chuj.
Ale czterdziestka na miotle to jest jak sto sześćdziesiąt.
To jest gloss vlog, gloss T M. Yy...
Co będziesz robił? Polerował? Spierdoloną robotę.
Kurwa!
Pasta turbo.
Tak, będzie.
To jest tłumik jednego z naszych widzów. Serdecznie pozdrawiam. Chuju, chciałeś to... <laughs> Zwierzak.
Piotrek, kurwa.
Co się śmiejesz? Psujesz.
Ja pierdolę, czemu to kurwa nie, nie łapie, nie skręca się?
To będzie brzmiało dziwnie.
Będzie okropne.
Co najmniej.
Ja powiem ci, że...
O, idzie światło. <laughs> Jak cię sfleszowało. Człowiek oświecony.
Spoko, mogę ja to pocheftać, to będzie na jeden standard.
Ty, ale bez... Nie schowaj, kurwa, nie dawaj Piotrkowi, schowaj!
Dobra, daj mnie ten kurwa.
Bangla!
Ja pierdolę! Piotrek, trzymaj to po prostu.
Piotrek, kiedy jest Paweł?
Dalej.
Nie ma czym za dużo.
Co to? Nie wiem, kurwa, nie wkurwiaj mnie. Jestem wystarczający. Czekaj, ja robię tą stronę, która jest dobrą.
Czekaj, daj.
Co?
Żeś kurwa...
Co tu się odjebało?
No za miękka się.
Zami... kurwa, posuń się. Żeś kurwa położył na niewyschniętą antykorozję i się pod spodem zrobił.
A ja nie kładłem, a ja to antykorozję kładłem pół roku temu, stary.
A no to nie wiem kurwa dlaczego.
Bo to wiecznie żywa jest. To wilgotna.
Oj. Oj. Uczę się spałem.
Jak oceniasz?
Muszę to umyć, bo jest ujebane od pasty i tak dalej. Ale myślę, że jest lepiej niż było. Uszczelka jest, getto tuning tak zwany oczywiście siedzi, ale kurwa! Gratis to jest uczciwa cena, że tak powiem.
Bardzo dobrze powiedziane.
dwa i pół T D S. Tam jest jeszcze jedna uszczelka, ale tej uszczelki musiałem cały rozrząd, całą tą rozrządu rozebrać, całego silnika.
Gloss to nie są zawsze piękne chwile. Są to też chwile zwątpienia, takie jak ta. Co będzie dalej? Czy w ogóle się uda? Uda się. Zawsze się udaje. Siema. Kuba kładzie tu kilo szpachli, a do nas przyszła babka na sprutę, że jesteśmy za głośno, więc koniec szlifowania na dziś, koniec roboty na dziś. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku Glossa. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia.
Co ty robisz? Kurwa, co ty
Aktywne mieszanie utwardzacza na masło.
to robić?
piętnaście lat nauki, żeby ukręcić takie kurwa nori, a ty dodajesz sosu sojowego, skurwysynu.
Nie, dobra, dajcie let him cook, on to zrobi najlepiej.
Nie ma osoby. Pamiętajcie, szpachlę należy jeszcze szlifować, póki jest miękka.
Wtedy fajna fakturka idzie.
Ładniej rap.